W 12. odcinku podcastu Operetkowe Info zapraszam na spotkanie z Jerzym Janem Połońskim, reżyserem Orfeusza w piekle Jacques'a Offenbacha. To premiera Opery na Zamku w Szczecinie, a ten odcinek podcastu publikuję na kilka chwil przed premierą 17 maja. Z Jerzym Janem Połońskim, doskonałym reżyserem musicalowym, rozmawiam o jego przygodach z operetkami, o jego pomyśle na Orfeusza w piekle oraz o realizatorach, których zaprosił do współpracy. Zachęcam również do wysłuchania wcześniejszego, 10. odcinka podcastu, w którym odwiedziłem szczecińską Operę na Zamku w trakcie prób do premiery operetki. Gośćmi 10. odcinka podcastu byli zastępca dyrektora Opery na Zamku Jerzy Wołosiuk, Karol Drozd, choreograf, Anna Hadaj, autorka kostiumów oraz część obsady Ewa Olszewska, Łukasz Ratajczak, Katarzyna Nowosad, Rafał Żurek, Sandra Klara Januszewska oraz Aleksander Kruczek. A teraz ponad 20 minut rozmowy z Jerzym Janem Połońskim. Zapraszam. Czy po wyreżyserowaniu kilkudziesięciu spektakli teatralnych, kilkunastu musicali stajesz się reżyserem operetkowym? Przypomnę, w ubiegłym roku wyreżyserowałeś Wesołą Wdówkę Franza Lehara w Operze Nowa w Bydgoszczy. Realizacja została bardzo dobrze przyjęta. Czy stajesz się reżyserem operetkowym?
Nie, nie jestem reżyserem operetkowym, ja po prostu jestem reżyserem i uważam, że z jednej strony może powinienem się skupić na jednej rzeczy i się w tym jakoś specjalizować, kształcić, ale z drugiej strony no, mam też kilku reżyserów, którzy mają swój określony teatr, który robią. Ja bym tak chyba nie potrafił, bo ja się dosyć szybko nudzę, <laughs> jak każdy człowiek z ADHD. Po prostu ten płodozmian mi odpowiada i w jakiś sposób mnie inspiruje to, że z jednej strony mogę zrobić spektakl dla dzieci, z drugiej strony spektakl uliczny, z trzeciej strony musicale, a jeszcze teraz pojawiła się ta operetka całkiem przypadkiem. Wprawdzie byłem na spotkaniu z dyrektorem Figasem jakiś czas temu i rozmawiałem o musicalu, bo przecież wiemy, że z dużym powodzeniem Bydgoszcz wystawiła Bulwar Zachodzącego Słońca. No ale pan dyrektor powiedział, że no na razie nie, no bo zrobili i tak dalej, i tak dalej. I nagle jak grom z jasnego nieba taka propozycja tej operetki, chociaż długo jeszcze zastanawialiśmy się nad tytułem, bo może to miała być jakaś opera buffa, potem coś tam, potem coś tam.
I nagle ta operetka, i nie ukrywam, że zacząłem czytać libretto tej Wesołej Wdówki i troszeczkę mi krew napłynęła do oczu i do głowy, bo powiedziałem dyrektorowi Figasowi, że zrobię tę Wesołą Wdówkę w Bydgoszczy, bo cały czas mówimy Bydgoszczy, tylko że no na takich trochę własnych zasadach, tak? Czyli mówię, troszeczkę będę się śmiał z tej formy, trochę będę ją obśmiewał, trochę dla mnie ona jest właśnie już taka trochę, nadużyję tego słowa i przepraszam wszystkich miłośników operetek, ale trochę śmierdząca naftaliną i że trzeba ją odświeżyć. I dyrektor Figas powiedział, tak, tak, panie Jerzy, oczywiście, no chciałbym właśnie, żeby i ci bywalcy operetek byli zadowoleni i żeby młodzież, która gardzi operetką, czy jej nie zna, no bo wiadomo, bo się jej wstydzi albo różne inne rzeczy się wydarzają, żeby coś fajnego w tym spektaklu dostała. I wydaje mi się, że to się udało. I faktycznie, czy to jest operetka, czy to jest spektakl dla dzieci, nieważne. Ważne, żeby to zrobić jak najlepiej się potrafi i żeby to zrobić w zgodzie z sobą. I to jest chyba klucz do tego, czy jestem reżyserem operetkowym. Nie, po prostu jestem reżyserem i staram się robić wszystko to, co robię najlepiej, jak potrafię.
Orfeusz w piekle w szczecińskiej Operze na Zamku. Jaka była twoja pierwsza reakcja, kiedy dostałeś propozycję wyreżyserowania Orfeusza?
Ja byłem umówiony z dyrektorem Jekielem i z dyrektorem Wołosiukiem już jakiś czas temu. No zresztą My Fair Lady miałem realizować, tylko tam moje plany zawodowe troszeczkę się pozmieniały i wtedy poprosiłem Kubę Szydłowskiego, żeby mnie godnie zastąpił. Więc my byliśmy na taką realizację umówieni już jakiś czas temu, a jako że zrobili w zeszłym roku to My Fair Lady, no to kolejny musical nie wchodził w grę. No i zaproponował mi dyrektor Wołosiuk tego Orfeusza, a że już byłem po doświadczeniach właśnie bydgoskich, to już nie przestraszyłem się tego, tylko właśnie pomyślałem, jak to można fajnie zrobić, żeby coś nowego z tej operetki, może nawet i też wyciągnąć, no bo wiadomo, historia jest prosta i tam się raczej cudów nie zrobi bez przepisywania całości, a ja nie uważam, że powinno się to robić. Więc wymyśliłem taką konwencję, która mam nadzieję się ludziom spodoba.
Moim zdaniem dość interesująco wygląda kwestia przekładu libretta. W ubiegłym wieku sięgano najczęściej po przekłady Dygata, Miniewicza. Zdarzały się również autorskie, reżyserskie przekłady, na przykład Marii Sartowej w Gdańsku. Zmiany są konieczne, bo satyra, mam wrażenie, że czasami się dezaktualizuje, a Orfeusz chyba daje pole do popisu dla kolejnych pokoleń adaptatorów literackich. Na jakim przekładzie ty będziesz pracował?
Namieszanym. <laughs> Namieszanym, bo faktycznie jak zacząłem szukać materiałów do takiej pracy koncepcyjnej nad Orfeuszem, no to Jako że miałem to pod ręką, bo rozmawiamy w Gliwicach, trafiłem tutaj do archiwum, no i wyciągnąłem coś, co mi się wydawało jest w takim razie librettem przetłumaczonym, a okazało się, że nie do końca jest przetłumaczonym librettem, bo właśnie było już bardzo mocno reżysersko pozmieniane, więc musieliśmy wrócić do początku i szukać źródeł. Źródła były niektóre <laughs> zamazane. Generalnie jest tak, że czego nie wiedziałem naprawdę, bo to jest dla mnie szok, jeśli chodzi o operetki właśnie, bo to samo było w Bydgoszczy, że nagle ja się pytam, no to co robimy? No nie, to nie jest ta wersja, to jest wersja angielska, tutaj jest wersja francuska, tutaj weźmiemy z wersji niemieckiej i ja mówię, no jak, z której wersji, co my bierzemy, bo ja się trochę gubię, no bo w musicalu to jest bardzo prosta sprawa, jest jakaś forma muzyczna, forma tekstowa, tłumaczenia mogą się różnić, ale generalnie chodzi o to samo, a w tych operetkach to tam wesoła twórczość chodzi naprawdę na całego i czy to dobrze? Nie wiem, chyba jednak dla mnie nie. Jak to kiedyś śpiewał Turnau, nim napiszesz wiersz, pomyśl i zważ, czy nie lepiej zrobił to ktoś i czy w ogóle jest sens, żeby pisać wiersz. I że można zmieniać, jednak ta forma muzyczna też jest trochę retro, tak? Więc co mi z tego, że ja zmienię, powiedzmy, scenariusz, że on się będzie odbywał w przykładowych slumsach, a muzykę dalej mamy plam, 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 ta, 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 no to jednak trzeba znaleźć jakiś taki złoty środek. I tak samo jest z tymi tłumaczeniami, że Maria Sartowa, o której pan wspomniał, robiła wersję dłuższą, czteroaktową, której w Polsce nikt nie robił wcześniej i ona właśnie to zrobiła w Gdańsku, biorąc jako wzór spektakl z Lyonu. I tam to było, no to można powiedzieć, że to jest taki jeden z najlepszych Orfeuszów, jaki powstał. I ona na tej podstawie przetłumaczyła niektóre arie, które w Polsce nigdy nie były tłumaczone. No i postanowiliśmy z dyrektorem Wołosiukiem właśnie, oczywiście po uzyskaniu zgody od pani Sartowej, że włączymy do naszego spektaklu niektóre te arie, których w tej wersji krótkiej, tak zwanej dwuaktowej do tej pory nie było. Więc mamy taki trochę łączony, trochę z tego najstarszego przykładu, trochę od pani Sartowej. Niektóre rzeczy na potrzeby ja lekko zmodyfikowałem, ale generalnie no, można powiedzieć, że jest to egzemplarz reżyserski, ale jednak tutaj Połońskiego jest zdecydowanie mniej niż Offenbacha.
We wyreżyserowanej przez ciebie Wesołej Wdówce nie brakowało odniesień do współczesności. Było o inflacji, wyborach, których nie było, zbieraniu chrustu i kieszeni podatnika, która wytrwa jeszcze jeden bankiet. Czy w Orfeuszu nie zabraknie odniesień do obecnej sytuacji? Pytam, ponieważ oryginalna operetka Offenbacha też odnosiła się do ówczesnego Paryża, ówczesnej obyczajowości, ale i tamtejszej polityki.
Jeśli chodzi o Bydgoszcz, to tam poprosiliśmy o współpracę Tomka Jachimka. Tomek Jachimek, no wiadomo, jest satyrykiem, Na bieżąco komentuje sprawy polityczne w szkle kontaktowym i tak dalej, i tak dalej. I tam ten zamysł był moim zdaniem dużo bardziej potrzebny. Tutaj jednak punktem wyjścia nie jest jakaś, przepraszam, nie chciałbym nikogo obrażać, durna historyjka o pannie, którą wszyscy chcą zdobyć, bo ma pieniądze, tylko jednak to jest coś, gdzie punktem wyjścia jest, nazwijmy to, mitologia. Oczywiście bardzo daleko jest od tego, ale jednak myślę, że na tym polega właśnie wyjątkowość tej operetki, że punktem wyjścia jest coś, co jest takim symbolem, jakimś takim archetypem miłości, czyli że jest wiadomo Eurydyka, Orfeusz, wielka miłość. I oni fajnie tak komentują, że no niestety bogowie dali nam rolę najwierniejszych kochanków, a my się tak naprawdę nienawidzimy, więc przestajmy już udawać. Ja mam kochanka, ty masz kochankę i w ogóle kończmy. Nagle się okazuje, że no niestety, ale jest tak zwana opinia publiczna, tylko, czyli co ludzie powiedzą, która mówi niestety, ale musicie w tym tkwić. No i potem wszystko to, co obserwujemy, jest jakąś tam wariacją na temat mitologii i odwrócenia właśnie pewnego mitu. I uważam, że to jest na tyle ciekawe, na tyle fajne, że nie trzeba tego uwspółcześniać. Oczywiście tam są jakieś takie nawiązania, kiedyś tam był Napoleon, niektórzy to uwspółcześniali, tak jak książę Karol i księżna Diana, ale to są takie wtręty, no można zrobić jak, nie wiem, jak książę Andrzej i jego małżonka Agata, no można to robić, tylko ja nie widzę takiego jakby takiej przestrzeni, takiej potrzeby i wydaje mi się, że będę się starał bardziej szukać humoru sytuacyjnego, aniżeli słownego. Zresztą tak jak w Crazy for You, tak? Crazy for You to też jest musical, który miał 30 lat, tam 40 i też nie uwspółcześnialiśmy tych tekstów i nie zmienialiśmy tych żartów, tylko szukaliśmy żartu sytuacyjnego, który budował jakiś tam komizm. I myślę, że tą samą drogą będziemy iść tutaj.
Mam wrażenie po tym, co mówisz, że Orfeusz w piekle idealnie pasuje do każdej epoki. Czy to nie tak, że siłą dzieła Orfeusza jest jego aluzyjność? W realizacji Orfeusza w Teatrze Muzycznym w Poznaniu pojawili się celebryci, paparazzi, a twoje piekło dla Orfeusza gdzie się znajduje?
Szukam takiego pierwszego skojarzenia. Jak zaczynam czytać scenariusz, to bardzo często idę z takim głosem intuicji, czyli to, co mi się pierwsze nasuwa. No, nie oszukujmy się, to jest bardzo często bardzo wartościowy kierunek w moim przypadku. I <clears throat> tutaj bardzo mnie natchnęło to, jak dużo jest tak zwanych NS-ów, czyli na stronie, w tej pierwszej chociażby scenie, że oni mówią: ojej, o kurczę, nadchodzi mój mąż, co ja teraz zrobię? O, dzień dobry mój mężu. On myśli, że ja ten, muszę coś tam. I że mówię, kurczę, to jest jak paradokument nasz. I zacząłem tak pod tym kątem i mówię, wspaniale, wspaniale mi się to po prostu skleja. Cała ta, przepraszam, durnowata historia o tej miłości i o tym nakrywaniu kochanków. Ja mówię, Boże, przecież my teraz tym żyjemy. To są te paradokumenty nieszczęsne.
I zacząłem iść tym tropem i mówię, kurczę, idealnie mi się to składa, że pierwsza część to jest właśnie taki paradokument, czyli mamy aspirujących, nazwijmy to aktorów, aktorów amatorów, którzy chcieliby więcej. Potem druga część, gdzie jesteśmy w niebie, no to wiadomo, to mamy telewizję, Blichtr, cały rodzaj tych celebrytów właśnie, którzy się pojawiają, Magda Gessler, Kuba Wojewódzki, Doda i tak dalej, i tak dalej, że to wszystko jest taki świat właśnie taki zepsuty, znużony świat, który się w własnym sosie po prostu tam międoli. To jest przestrzeń, to jest wielkie studio telewizyjne, gdzie wszystko jest takie właśnie na pokaz, nie do końca szczere. Potem mamy Hades i tak pomyślałem sobie, że to jest z kolei to taki dziwny mrok, taki klimat, nazwijmy to niepokojący, trochę zgniły. I tutaj skojarzenie z kolei z filmami, które kiedyś były popularne, czyli tak zwane kręcone z ręki. Tutaj akurat Blair Witch Project, czyli nie wiem, czy kojarzysz taki film o tym, jak grupa studentów po prostu idzie do lasu i nagle giną i ktoś potem znajduje ich taśmę, którą nagrywali. No więc tutaj w tę stronę poszliśmy, a ostatnia część, czyli Piekło, no to są już horrory kategorii D, czyli te wszystkie Freddy Kruegery, zombie, teksańskie masakry piłą mechaniczną i tak dalej. Czyli że po prostu mamy ten świat tego takiego kontrolowanego mroku, nazwijmy to. I to wszystko jest opowiadane za pomocą kamer. Mamy dwie kamery i jest to realizowane na żywo, gdzie też choreografie są ustawiane pod kamery niektóre, że jesteśmy tak świadkami jakby takiej realizacji filmowo-telewizyjno, nie wiem, serialowej na żywo. No i tutaj faktycznie śmieszna i nazwijmy to nawet troszeczkę trywialna historyjka na początku staje się takim punktem wyjścia do tych zabaw też formalnych.
Czy dobrze zrozumiałem, przy całej tej otoczce zachowujesz wartość słowną tej operetki?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Staram się nie wykreślać niczego przed pierwszą próbą. Wiadomo, że w czasie pracy zawsze coś tam się dodaje, albo coś się wyrzuca, coś się zmienia, albo upraszcza, ale tutaj staramy się trzymać właśnie tej wersji dwuaktowej, która w Polsce była wystawiana, plus właśnie niektóre rzeczy dodane przez Marię Sartową w Gdańsku. Głównie chodzi o arię.
To przerażające, ten Offenbach wydaje się nie mieć minimalnego szacunku dla starożytnych bóstw Olimpu, pisał ponad 160 lat temu krytyk. Zresztą ta krytyka przysporzyła tylko widzów. Rozumiem, że i ty pozwalasz sobie na parodiowanie greckich bogów. Kim oni w ogóle są w twojej realizacji?
<clears throat> Nie oszukujmy, że ci bogowie To też była niezła patologia przecież. Od samego początku ten był nieślubnym synem tego, ta była tego, ten tego zjadł, ten wypluł, te ci rzucili kamieniami, a ci zabili ojca. <laughs> To przecież to jest dokładnie to, co się dzieje w tym świecie telewizyjnym. No, miałem okazję trochę też w tym tak zwanym show biznesie popracować kilkanaście lat temu i po prostu wiem, że wystarczy się tylko odwrócić i już nie masz tyłka. A jak źle staniesz przodem, to już nie masz głowy. No niestety. I tutaj czy to trzeba parodiować? Ja myślę, że trochę się z tych celebrytów będziemy śmiać, że trochę ta ich próżność jest, że jest nudo. Przecież Boże, dobra, to chodźmy teraz, znudziło nam się picie nektarów, teraz będziemy pić czystą wódkę, będziemy pić wino i będziemy się staczać, bo to jest prawdziwe życie. No, myślę, że to jest akurat właśnie to, o czym rozmawialiśmy już jakiś czas temu, że to dążenie do tej trawy, która jest bardziej zielona czy bardziej ciekawa tam, gdzie nas nie ma, dotyczy wszystkich. Ci z dołu chcieliby się przez chwilę zamienić z Kubą Wojewódzkim, a Kuba Wojewódzki myślę, że czasami chciałby po prostu być anonimowym gościem, który po prostu może pójść na spacer do parku i nikt nie będzie z nim robił zdjęcia. No tak to działa i śmiać się jakoś, czy obśmiewać nie mam zamiaru, niecelowo. Jeśli już, to zawsze z sympatią, bo ja raczej zawsze lubię postacie, które przedstawiam. Nigdy nie... Nawet w tych złych postaciach zawsze staram się szukać jakiejś pozytywnej motywacji, znaczy pozytywnej, ich pozytywnej motywacji. I tak samo w dobrych postaciach zawsze szukam jakichś złych blasków, żeby one nie były takie papierowo doskonałe albo papierowo złe.
U Offenbacha pojawia się bzykanie, gruchanie i cmokanie. Czy obok wątków politycznych, filozoficznych nie zabraknie też wątków erotycznych w Orfeuszu?
Ale przecież ja nie mam zamiaru niczego zmieniać. Ten Orfeusz w sumie o tym jest cały czas, od początku. Od pierwszej sceny. O, przyszłam się za przeproszeniem zapylać z moim wspaniałym pszczelarzem, a on przyszedł przygruchać ze swoją tam kochanką. Potem przecież trafiają do raju, gdzie generalnie chodzi o to, że z kim już Jowisz był albo nie był, albo z kim będzie, albo jak bardzo zdradza czy nie zdradza żonę i ten Pluton też i <laughs> przecież ta Minerwa i Wenus i potem cała opcja pójścia do piekieł i ten kankan słynny, potem przecież ten Styks, który też próbuje tą Eurydykę, za przeproszeniem, zbajerować, potem przecież ten nasz Jowisz, który też się zakochuje i też próbuje zdobyć Eurydykę i przebiera się za muchę, no przecież to jest wszystko o bzykaniu. <laughs> Więc tutaj nie ma co tego zmieniać i nieważne, nie wiem dla kogo ten wywiad i jak bardzo mogę się posunąć, ale no mówi się, że pieniądz rządzi światem, no ale myślę, że też nie pieniądz, też jeszcze ta część ciała na literę D rządzi światem. Zawsze tak było.
I też myślę, że nie bez kozery wszystkie największe wojny wywoływały kobiety. No bo tak to jest, no jesteśmy po prostu słabi. A tutaj w sumie wszystko napędza miłość, całe życie napędza miłość i też o tym będziemy robić operetkę. Ja nie mam zamiaru robić operetki o polityce, robimy operetkę o miłości.
W realizacji w Operze na Zamku stawiasz na doskonały zespół realizatorów. Karol Drozd pracuje nad choreografią. Widzowie szczecińskiej sceny z pewnością pamiętają go z Crazy for You, świetnie stepującego. Ostatnio pracowaliście przy Pięknej i Bestii. Jak ważny jest taniec w Orfeuszu i czemu jego zaprojektowanie powierzyłeś właśnie Karolowi Drozdowi?
Nie ukrywam, że jest to taki eksperyment. Znaczy już też był taki eksperyment przy Pięknej i Bestii, jak zaproponowałem dyrektorowi Kieliszewskiemu, że chciałbym, żeby to robił Karol Drozd, to dyrektor Kieliszewski się zdziwił. No bo Karol nie jest w ogóle w tym środowisku jako choreograf znany, jest znany jako bardzo dobry aktor, jako świetny tancerz, wybitny wokalista, a ja mówię, po prostu znam Karola od lat, wiem, że zajmował się tańcem przez długie, długie lata, prowadził też warsztaty taneczne, widziałem kilka jego choreografii, które przygotowywał z grupami, nazwijmy to młodzieżowymi, i wiedziałem, że to się uda, bo Karol jest po prostu zdolny i bardzo pracowity. I no, przykład Pięknej i Bestii pokazał, że miałem rację, no miałem intuicję, z której się bardzo cieszę, że Karol się sprawdził, ale przede wszystkim był perfekcyjnie przygotowany, a po drugie on myśli nie krokami, tylko działaniami na scenie i to bardzo lubię, że myśli jak aktor, a nie jak tancerz, czyli że nie tu dwa kroki w lewo, tutaj podskoczymy, tu zrobimy obrocik, tylko on opowiada historię tymi choreografiami i to jest bardzo ważna i cenna umiejętność. I tak samo tutaj wydaje mi się, że przy tym szaleństwie i przy tym, co chcemy zrobić, tutaj akurat tak zwana choreografia baletowa nie do końca by się sprawdziła. Znaczy na pewno będziemy z tego korzystać, ale jeśli już, to będziemy to korzystać trochę pastiszowo, aniżeli operowo czy baletowo. Więc dlatego pomyślałem, że tutaj właśnie takie doświadczenie Karola, który zna ten zespół, ten zespół też go zna i też go lubi, też ma po prostu znaczenie, żeby było fajnie na próbach, a Karol jest fajnym gościem, który jest wymagający, ale też potrafi rozładować sytuację, więc robimy operetkę, musimy się po prostu przy tym dobrze bawić.
Jestem pod wrażeniem kostiumów w Wesołej Wdówce w Operze Nowa. Nie ukrywam, że wybieram się kolejny raz na tę operetkę, żeby jeszcze bardziej przyjrzeć się kostiumom. Nie można od nich oderwać wzroku. Czy to dlatego Annie Hadaj powierzyłeś przygotowanie kostiumów do Orfeusza w piekle? Zresztą gdzieś doczytałem, że Anna Hadaj pracowała już przy tym tytule w Operze Bałtyckiej.
Tak, Ania pracowała właśnie z panią Marią Sartową przy Orfeuszu w operze w Gdańsku, ale to Ani to w ogóle nie wadzi, bo Ania jest wybitną kostiumografką i ona idzie za myślą reżysera absolutnie od początku do końca, więc ja jej nakreśliłem ten mój świat, jak ja bym sobie go wyobraził, po czym Ania powiedziała aha, aha. No i po tygodniu dostałem pierwszych tam 30 projektów, które absolutnie po prostu wpisywały się w tą koncepcję, którą ja mówiłem, więc Ania po prostu jest absolutnie słuchająca, pracowita, doświadczona, co ma też duże znaczenie, bo w operze Bydgoszczy tak naprawdę w 2 miesiące pracy, nawet nie, stworzyła po prostu arcydzieła i to w ilości absolutnie przerażających, tak? No bo wszystkie główne role były w potrójnych praktycznie obsadach, peruki, te, które tam miały duże znaczenie, te wszystkie kostiumy, ten cały chór, cały balet, przecież tam na scenie w pewnym momencie jest 70 parę osób, to wszystko jest poubierane naprawdę z dbałością o każdy szczegół i Ania potrafi zaplanować tę pracę, potrafi się dogadać z tymi pracowniami. To jest bardzo duża też umiejętność. Przy takich produkcjach trzeba doświadczonych ludzi. Akurat przy takich właśnie typu scenograf Wojtek Stefaniak jest scenografem absolutnie wyjątkowym. On w ciągu też dostał ode mnie myśl. Po 3 dniach dostałem już pierwsze zdjęcia mini makiety, potem zrobił średnią makietę, a na końcu zrobił makietę jak połowę tego pokoju, gdzie są światła zamontowane, wszystko po prostu. No, absolutnie fantastyczny człowiek i też tą każdą śrubkę, każdą ścianę, każde łączenie, to jest wszystko rozpisane, rozrysowane, wyliczone. Po prostu tylko to zbudować, postawić. To jest im jestem starszy, im więcej robię, tym bardziej doceniam właśnie takie rzeczy, bo wiem, że tutaj wszystko będzie działać, że nie potkniemy się o jakieś detale, a to jest ważne.
Po tym, jak opowiadasz o tej produkcji Orfeusza w piekle, mam wrażenie, że trzeba to będzie zobaczyć co najmniej dwa razy, żeby móc dostrzec wszystkie te elementy, które zaproponowałeś, zaprojektowałeś.
Mam nadzieję, <laughs> że ludzie będą chcieli iść po raz drugi, po raz trzeci, ale nie dlatego, że nie będą rozumieli, tylko dlatego, że będą chcieli to po raz drugi, po raz trzeci przeżywać. No, mam faktycznie takich fanów niektórych tam produkcji moich, którzy oglądają po 7-8 razy. Wiem, że na przykład taki musical o papieżu kiedyś zrobiłem na Słowacji, to jest jakiś ksiądz, który widział go 23 razy. Wiem, że są ludzie, którzy kilkanaście razy już widzieli Piękną i Bestię. Wiem, że w Bydgoszczy jest jedna osoba, która widziała wszystkie spektakle Wesołej Wdówki, które były do tej pory grane.
Więc no, mam nadzieję, że też tak będzie w Szczecinie i że ludzie będą głosowali nogami i sercem za tym spektaklem, bo przecież po to to robimy. Robimy to dla ludzi, a nie dla siebie.
Mówiłaś już o tym na początku, ale czy tak przygotowana realizacja operetki ma szansę, żeby odzyskać zainteresowanie publiczności, a może zyskać kompletnie nową publiczność?
To tutaj akurat w kontekście Bydgoszczy o tym rozmawialiśmy, bo przecież tam takie dostałem zadanie od dyrektora Figasa. I wydaje mi się, że to się udało, że ta operetka jest komunikatywna na każdym poziomie, bo i ludzie, którzy kochają ten gatunek, dostają operetkę. Ci, którzy z niego w jakiś tam sposób trochę dworują, to dostają coś w rodzaju przymrużenia i właśnie pewnego dystansu i ironii. I też ci, którzy lubią musical i lubią takie żywe rozwiązania, też to dostają, bo tutaj trzeba powiedzieć, że oni naprawdę grają na maksa, no, biegają, skaczą, robią choreografię. Jest tutaj bardzo dużo działań i ruchu, gdzie generalnie operetki raczej są statycznymi formami, więc tutaj myślę, że absolutnie to się udało, oczywiście dzięki też wybitnemu zespołowi w Bydgoszczy, który jest na bardzo wysokim poziomie wykonawczym. I tutaj na pewno będziemy robić tak samo. No, tutaj na pewno nikt nie będzie stał i nie będzie śpiewał, tutaj raczej będzie cały czas gonitwa. Tak jak powiedziałem, staram się to zawsze robić w zgodzie z sobą. Ktoś mi kiedyś zadał pytanie, jakie robię spektakle. Powiedziałem, takie, w których sam chciałbym zagrać. I tak w sumie jest.
Premiera Orfeusza w piekle w Operze na Zamku 17 maja, a potem operetka do zobaczenia 18, 19, 25 i 26 maja oraz 22 i 23 czerwca. Mam nadzieję, że tytuł ten często będzie również gościł na afiszu opery w kolejnym sezonie. Maciek Gogołkiewicz, to był 12 odcinek podcastu Operetkowe Info. Do usłyszenia.